Robert zrewanżował mi się, mu się, bo dla mnie to, co zrobił tą Angielką, podrzucił piłkę, Angielką podał do Fatiego i ten wyszedł sam na sam, jest to mistrzostwo świata.
Jak się podobał panu wczorajszy mecz Realu Sociedad z, z Barceloną? Lewy super, już w pierwszej minucie gol, potem w drugiej połowie wspaniała asysta, tylko składać ręce do oklasków.
Tak, dla Roberta tak. Natomiast moim zdaniem, no powiem tutaj rzecz, która za, zabrzmi po, trochę może kontrowersyjnie, ale cały, cały czas w tej chwili zastanawiam się, czy Xavi nie został wpuszczony za wcześnie na szerokie wody. Dlaczego? Dlatego, że Robert powiedział po tych spotkaniach po Ameryce, po spotkaniu z Rayo Vallecano, że on się czuje bardzo zmęczony po treningach. On to powiedział, rozmawiał pewnie z Xavim i wytłumaczył mu pewne rzeczy, bo Robert jest dziewiątką, a w każdej drużynie na świecie dziewiątka i dwóch ostatnich obrońców, dwóch tych środkowych obrońców nie trenują pod to, żeby być wytrzymali, tak jak poszczególni zawodnicy, czyli boczni pomocnicy, boczni obrońcy, przepraszam, pomocnicy, boczni obrońcy czy boczni napastnicy, dlatego że oni przebiegają na meczu około dwunastu, jedenastu, dwunastu kilometrów. Natomiast dziewiątka i dwójka stoperów jest po prostu przygotowywana na szybkość i na dynamikę swoich interwencji, bo oni są tymi ostatnimi ostojami w defensywie albo w ofensywie. I wczoraj Robert pokazał, że Xavi popełnił błąd, bo Robert został w Ameryce przygotowywany te dwanaście kilometrów. A to była straszna, to jest straszna różnica, bo on przez dziesięć lat był trenowany na te siedem osiem kilometrów, które robi dziewiątka i przez cały mecz właściwie e, u niego ta dynamika i szybkość się liczyła. Proszę zauważyć przy pierwszej akcji, jaka to była akcja. Boczny, po, boczny pomocnik poszedł z piłką praktycznie przez całe boisko i Robert biegł na, na pełnym gazie z dwoma obrońcami gospodarzy. I co się stało? Proszę zauważyć to. Robert zrobił zwód w prawo i natychmiast skierował się w lewą stronę, wyprzedził tego obrońcę i strzelił kapitalną bramkę po podaniu pomocnika. I tak ta, ta, ta dynamika, ta szybkość zadecydowała o tym, że w czterdziestej czwartej sekundzie Robert zdobył bramkę, która dała Barcelonie prowadzenie. Ja tylko żałuję, że nie strzelił w trzydziestej czwartej, bo to byłaby, byłaby symboliczna bramka, trzydzieste czwarte urodziny. Robert, wszystkiego najlepszego, trzydziesta czwarta sekunda. Ale dobrze, dziesięć sekund później nic się nie stało. Natomiast później do sześćdziesiątej minuty Barcelona grała słabo. Zawodnicy gospodarzy San Sebastian byli lepsi. Oni mieli więcej sytuacji. Dopiero później, kiedy w sześćdziesiątej trzeciej minucie wszedł Fati i wszedł Raphinha, po prostu gra nabrała rumieńców i Barcelona stała się tą Barceloną. Czyli tutaj świadczy to o tym, że w dalszym ciągu nie ma tej podstawowej jedenastki, bo Torres grał bardzo słabo, nie ma tej podstawowej jedenastki i to nie jest wina Roberta. To jest po prostu wina tutaj sztabu szkoleniowego, który nie potrafi pocelować. Bo ja nie rozumiem, dlaczego gra De Jong, który ma być podobno ponoć sprzedany, żeby ratować finanse.
A to przecież, panie Janku, właśnie De Jong zawalił, zawalił tę bramkę, którą strzelił Real Sociedad. To on, stra- on stracił w środku pola piłkę, właśnie on.
Tak, i dlatego ja, dla, ja dlatego nie wiem, dlaczego on w ogóle gra. Bo jeśli on ma być sprzedany, no to, to, to nie można na nim opierać tej podstawowej jedenastki.
Ale tam podobno, tam podobno jest, tam podobno jest, panie Janku, problem w tym, że jego dziewczyna czy, czy, czy narzeczona nie chce wyjeżdżać z Barcelony, bo, bo jej się podoba w Barcelonie, dlatego jest problem z tym transferem.
Ale tej podstawowej jedenastki. No brawo, no to, no to, no to będą mieli problem, bo skąd wezmą pieniądze na zarejestrowanie jeszcze, jeszcze następnych zawodników. Ale do, do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że wtedy, kiedy e, wszedł szczególnie Fati, on nakręcił tę całą koniunkturę, bo dwie kapitalne, dwa kapitalne podania e, skierował do Dembele, który też no, spisywał się słabo. I to drugie, drugie podanie do, do Lewandowskiego było kapitalne i praktycznie było po meczu. Robert zrewanżował mi się, mu się, bo dla mnie to, co zrobił tą Angielką, podrzucił piłkę, Angielką podał do Fatiego i ten wyszedł sam na sam, jest to mistrzostwo świata. I to był, to była ta wisienka na torcie Roberta na trzydzieste czwarte urodziny. Brawo, brawo, niech tak trzyma, ale jeszcze raz podkreślam, to był taki maleńki kroczek do tego, żeby zdobyć mistrzostwo Hiszpanii i taki maleńki kroczek, żeby w tym roku wygrać wszystkie mecze w Lidze Mistrzów, bo tego będzie, będą kibice i my wszyscy będziemy wymagali od Barcelony, tak jak wymagamy od kilku lat od Paris Saint-Germain, gdzie gra trzech no, fenomenalnych piłkarzy.
Ale no, na razie jeszcze nic nie zdziałali, jeśli chodzi o Puchar Europy.
Za chwilę przejdziemy do dalszych pytań do pana Jana Tomaszewskiego. Natomiast jest kilka spraw. Pierwsza to e, sonda, do w której zapraszam do, do udziału w, w naszej sondzie. Jak oceniasz grę Roberta Lewandowskiego w La Liga? Jest świetny, średnio czy nie mam zdania? No i drugie ogłoszenie, już chyba doskonale wiecie, że to jest wasz wywiad z panem Janem Tomaszewskim, dlatego za chwilę zacznę zadawać wasze pytania. Piszcie w komentarzach, o co chcielibyście pana Jana Tomaszewskiego zapytać. Przy okazji proszę o subskrypcję, łapki w górę, zaznaczajcie dzwoneczek, bądźcie z nami. Budujemy razem nasz kanał Super Express Sport na YouTubie. I pytania od, od naszych dwóch widzów tu są dosyć podobne, dlatego zadam je, zadam je razem. Czy dla Barcelony byłoby jednak lepiej, aby został Aubameyang, pyta Przemysław Pazdan. I Jacek Lasota dopytuje, czy Barcelona nie strzeli sobie w kolano, gdy sprzeda jednocześnie Aubameyanga i Depaya? No zostaną w zasadzie z jednym Robertem Lewandowskim, panie Janku, wówczas i taki problem był, był w Bayernie swego czasu, kiedy, kiedy Lewy był sam i tam sprowadzili mu na szybko mm, Choupo-Motinga bodajże.
Ja sądzę, że Gabończyk nie powinien zostać sprzedany, bo udowodnił, udowodnił w zeszłych rozgrywkach, w poprzednich rozgrywkach, że strzelał bardzo dużo bramek, takich, które zwycięskich bramek. I on moim zdaniem powinien zostać zmiennikiem Roberta. No ale tutaj jest sytuacja, oni są w takiej sytuacji podbramkowej, że jeśli ta ich dźwignia, nie wiem jak oni to nazywają, dźwignia, ten szlaban finansowy się nie otworzy, no to, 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 no to, to jest bankrut. No i, i oni nie zgłoszą do trzydziestego pierwszego tego francuskiego obrońcy, no nie zgłoszą tych zawodników. Ja już nie mówię o tym, że nie zgłoszą De Silwy, który no, miał przejść i już praktycznie przechodził i coś się zacięło. Mam nadzieję, że w środę, kiedy Barcelona będzie grała towarzyskie, towarzyski mecz z Manchesterem City, te sprawy wszystkie zostaną wyjaśnione i, no, i już ta pierwsza jedenastka będzie jakoś tak, ta, ta wyjściowa jedenastka, bo wiadomo, że gra się szesnastoma zawodnikami, w tej chwili każda drużyna gra szesnastoma e, zawodnikami, że po prostu będzie, będzie to wszystko wyjaśnione na korzyść, przepraszam, Roberta Lewandowskiego, bo nawet w interesie Roberta leży, żeby Gabończyk został, no bo jeśli Depay zostanie sprzedany, nie sprzedany, odejdzie z klubu, bo on chyba za darmo odejdzie, chyba że nie odejdzie, no to będzie tragedia finansowa. I, i to jest, to jest główny problem Barcelony. Też uważam, że e, Gabończyk nie powinien odejść e, z Barcelony.